Ale jeśli chcesz czynić prawdę w tym świecie, to licz się z tym, że twoja pozycja zostanie określona na najniższym szczeblu tej drabiny społecznej. Cenieni są ludzie, którzy mówią to, co ktoś inny chce usłyszeć, uchodząc im za dobrych i wspaniałych, bo oni żadnego bólu i krzywdy nie przynoszą. Oj tak, jacy oni są ułożeni. Kiedy masz coś do powiedzenia, milczenie jest kłamstwem. No to powiedz to, co masz do powiedzenia. Powiedz. Będziesz rodził prawdę. Powiesz. Ludzie się od ciebie odwrócą, wyrzucą cię z pracy, nie dostaniesz pieniędzy. Zaprawdę, w tym świecie się nie płaci nic absolutnie. Ludzie, którzy głoszą prawdę, to są żebracy. Nawet jeśli dzisiaj się ludzi na stosie nie pali, to płoną stosy psychologicznego zwyrodnienia. No i drodzy państwo, no publika wam władzę odda, tylko trzeba schlebiać ludzkiemu podziwowi. No bo inaczej nie ma mowy o tym, żeby władza została oddana i żeby można było osiągnąć jakiś sukcesik, sławę i tym podobne, a przy okazji zgromadzić odpowiedni majątek. Tylko pamiętajcie państwo, że schlebianie ludzkiemu podziwowi jest aktem czystej pogardy i żyjemy nieustannie w czasach pogardy, bo jak się do publiki powie to, czego ona nie chce usłyszeć, jak się publice miodku do uszu nie wleje, to jest koniec, kropka, pozamiatane. Człowiek zostaje wyrzucony do rowu, do rynsztoku, a chwilę później się okazuje, że historia go w kolejnej epoce wynosi do góry i zadaje pytania tej epoce, która zniszczyła tego człowieka, dlaczego to zrobili. Takie chamstwo. Tutaj nikt nie mówi, co myśli. Tutaj ludzie się boją myśleć w ogóle, nawet nie wiedzą, jak myśleć. Przychodzą eksperci i mówią, jak myśleć, jak spać, jak chodzić, co należy zrobić, żeby sobie krzywdy nie zrobić, a i tak sobie potem wszyscy krzywdę robią.